CZEPIALSKI DZIUBEK O, wejdźcie. Co się dzieje? Brrr, hey, hey, wracajcie tu! Rusi. Za chwilę, Kicku. Dziubku! Teraz, szybko! Co ty robisz? Widziałaś gdzieś mój flet? Zniknął! Jak to? Nie wiem, dlatego cię pytam. Kicku, wszystko w porządku? Mam nadzieję, że tak. Kicku. Królik gubi swój ulubiony flet! Co w tym śmiesznego? Przepraszam. Brr. I idę pobawić się z wolą. Ale kicku! Hmm. Wszystkie działa rakietowe załadowane! Nim! Nadchodzi Jupiter. Uważaj! Przestań! Nie krzycz już! Czemu? Ponieważ tak powiedziałem! To wbrew zasadom huśtać się tak wysoko! Czy e, Czyim zasadom? Moim zasadom! Hmm. Okej, okay. teraz lepiej. O, świetnie! Hmm. Chyba wstał dziś lewą nogą. O, fajnie Cię widzieć! Witaj, Olu. Gdzie jest Rosji? Nie wiem. A wiem? Zagram na moim flecie? A ty zagrasz na swojej piszczałce. Zrobimy duet. Nie, zgubiłem ją. Mogę ci dać mój flet, jeśli chcesz. O, dziękuję. Czujesz się teraz lepiej? Nie, bo posprzeczałem się trochę z Rosie. A teraz nie jest mi z tym dobrze. Uniosłem głos. O, i co zamierzasz zrobić? Nie wiem. Wiesz, Kicku, kiedy ja mam problem, to idę pogadać z tym piakiem. Cześć, Filip. <ścoughs> Huśtasz się, jakbyś był małym Filipkiem. Dziubek mówi, że nie wolno mi się mocniej huśtać. Chyba wstał lewą nogą. Którędy poleciał? Tamtędy. Ale nie wchodziłbym mu w drogę na Twoim miejscu. Strasznie dziś czapialski. Chodź, zobaczymy dlaczego. Chodź, Filip. Witam, moja mała. I Kicek. Nie ma z Tobą dziś Rosji. Nie, dlatego przyszliśmy. Widzisz, Kicek ma mały problem. Bym jak? Może mógłbyś przestać tak trząść gałęźmi? Machasz, machasz, machasz cały dzień. Przepraszamy, ja. O, po prostu się nie ruszaj. To nie jest takie trudne. Jesteś w końcu drzewem, tak? Tak, e, o, oczywiście. Dobrze. Ech, coś z nim dziś nie tak. Tak, słuchaj. Problem kicka miał małą sprzeczkę z Rosji. Właściwie nie taką małą. A teraz chcę to wszystko naprawić. Co powinien zrobić? Myślę, że musisz powiedzieć przepraszam. Ale co, jeśli ona nadal się gniewa? Dałbym jej specjalny prezent. Mój najcenniejszy liść z samiutkiej góry. Możesz jej zagrać melodię na moim fleciku. O, o, to genialne! Idziemy, Olu. Dzięki za pomoc, Dębiaku. Przestań! O rety, rety! A co by było, gdybym to ja chodził tak i hałasował przez cały dzień? Co wtedy, he? Um, nie wiem. Wkurzałbym wszystkich! To by było! Nie dałoby się żyć. Przepraszam. Za głośno. U, przepraszam. Przepraszam. Chyba słyszałam tutaj gdzieś dzióbka. Cześć Rosie. Fajnie cię tu widzieć. Cześć Olu. Czy widziałaś dzióbka? Ostatnio nie. Ale. Coś sobie przypomniałam! Kicek ma coś, czym chce się z tobą podzielić! Cześć, Kicek. Cześć, Rosie. Um, chciałbym, żebyś tego posłuchała. Bra! Nie chcemy żadnych fletów! Za głośne! Podłóż to natychmiast! Ale Dziupku! Dziupku, wracaj! Super! Wszystko mi popsuł! Dlaczego, Kicku? Miałem zagrać ci melodię, żeby przeprosić za dziś rano. O, przeprosiny przyjęte. Serio? Oczywiście. Zawsze będziemy przyjaciółmi, Kicku. A teraz chodź, dowiedzmy się, co takiego dzieje się z naszym dzióbkiem. Zastańcie! To dochodzi z... Domku! Przestańcie mówię! Cisza! O, w końcu! Dziękuję. Dlaczego wszystkich dziś się czepiasz, Dziubku? O, to ten hałas! Najpierw te żołędzie wariują, skaczą, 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 skaczą! Potem Will się huśta, potem jak macha, a Bruno śpiewa, a Kicyk gra na flecie! Oj, i jeszcze ta jego piszczałka! Ach. Jego piszczałka? Tak. Ale dlaczego ją wziąłeś? I dlaczego mówiłeś wszystkim, co mają robić? Uch. Ponieważ dzisiaj jest dzień, w którym muszę. La Trochę poćwiczyć śpiewanie, a nie jest na to dostatecznie cicho. Myślę, że można by się dogadać, nie czepiając się innych. Ale najpierw musisz oddać kickowi jego piszczałkę. Przepraszam, że to zabrałem kicku. Okej, okay, w porządku. Dobrze. Spotkajmy się na polanie dębiaka za 10 minut. Nie spóźnijcie się? Dobrze, kochani. Spróbujmy przez dłuższą chwilę zachować ciszę. Poćwiczmy. Trudno nie machać gałęźmi. A po co mamy robić taką ciszę? Nie po co, dębiaku? Ale dla kogo? Oto on. Dzień, dziękuję. Teraz zaśpiewam. Słuchajcie. Mi, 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 mi. La, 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 la. Ile ten chaos <coworkers> jeszcze potrwa? How, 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 how. <tenha> A może macie takie w moim rozmiarze? Teraz Kicek i ja chcielibyśmy zagrać melodię dla przyjaciółki Rosji. Ja, la la la. O nie, lepiej zaśpiewajmy wszyscy! Rosie nie chcę się już z tobą sprzeczać! Ja też tego nie chcę o, już nie mogę! Od niego uciec. Ale Bruno nie biegnie. On idzie. Ja, jasne, że biegnie. Wolno biegnie, ale. On szybko idzie. Wolno biegnie. Szybko idzie. A, Rosie? <laughs> Nigdy nie graj w tenisa jajkiem. Ups. Dobry serw, Olu. Wielkie dzięki. Um, e, punkt dla Filipa i Oli. Jest! Um, czy już pora na przekąskę? <laughs> nie Bruno, jeszcze nie. O, dalej, Rosy! Teraz ty serwujesz! Zdobądź nam punkt! <laughs> Co ty tam robisz na górze? Porządkuję! Przyjdzie tu moja koleżanka Tasia, więc chcę, żeby moje gniazdo błyszczało! Tasia, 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 tasia! Żołędzie! Co wy wyrabiacie? O! Bez dzióbkowej pracy nie ma kołaczy. U. Przepraszam. Ech. Oh. Oh, oh. tak! Hurra! Punkt dla Filipa i Poli. Hurra! Na pewno wygramy! Ha, ha. Nie wygracie, bo wam na to nie pozwolę. Jeśli zdobędą teraz punkt, wygrywają. A wtedy zjem sobie babeczkę z jagodami. Mm. Dobra! Tym razem naprawdę się postaram. A, pospiesz się. Ha! Gdzie ona jest? N nie wiem, gdzie jej zniknęła. Czy to znaczy, że pora na babeczki? Ach, no, przejdź już, Tasiu! Czekam na ciebie. Tasiu! Tasiu! Czy to ty? Co to jest? Jajko! lajko. Macie rację! Mam jajko w gnieździe! Ale co ja mam z nim zrobić? Trzeba znaleźć tę piłkę! Musimy skończyć grę, bo ja na pewno ją wygram! To znaczy, my na pewno ją wygramy. Nie ma jej tutaj. Ani tutaj. U, ani tutaj. U, te babeczki wyglądają smacznie. U. Chodźcie, szukajmy dalej. U, może ja zostanę tutaj. U, w razie gdyby. No chodź, Bruno. U, już idę. ciupku, Masz jajko, ale fajnie! Serio? Ale co ja mam z nim zrobić? <laughs> Musisz je wysiadywać! Ale to strasznie niewygodne! Jak te samice to robią? Musisz siedzieć w gnieździe. Opieka nad jajkiem to bardzo ważne zadanie. Postaram się, żebyś miał wszystko, czego ci potrzeba. Uh -uh. Na przykład co? O? Jedzenie, picie, co chcesz. Jajko, jajko. Kalaretka. Lubię pączki. Wystarczy, żałędzie. Dziubek potrzebuje spokoju. Idźcie powiedzieć innym, żeby przyszli nam pomóc. Nic z tego nie rozumiem. Jakby zapadła się pod ziemię. Może coś wymyślimy, kiedy zjemy babeczki. Hmm, dobra myśl, Bruno. Przejść, przejść, przejść! Co się stało? Dziubek, jajko, jajeczko! Jajko? Dziubek? Właśnie, właśnie! Chodźmy tam! Dziubek potrzebuje naszej pomocy! Ale co z szukaniem piłki? Ach! I co z jedzeniem babeczek? Dobrze się czujesz, dziupku? Jestem zmęczony i bardzo głodny. Niczym się nie martw, mały. Przyniesiemy ci wszystko, czego chcesz. Może masz ochotę na babeczkę? O, mniemne. Tak, mam nadzieję, że jakoś się przełknę. I strasznie chce mi się pić. Przyniosę ci coś. E, e, I e, tutaj jest trochę niewygodnie. Pójdę po poduszki. I zabawki. Bardzo potrzebuję zabawek. Już się robi, Dziubku. Chodźcie ze mną. Nie możemy zająć się szukaniem piłki? Później, Filipie. To jest bardzo ważne. To jest dopiero życie. Juhu! Już jestem! Juhu! Tasia! Już jestem! Wybacz spóźnienie! To co? Lecimy się bawić? O nie! Nie mogę! Co znaczy? Nie mogę! Znalazłem dzisiaj jajko w gnieździe. Więc muszę je wysiadywać. Serio? Tak! Dotrzymasz mi towarzystwa? Patrz, ile mam tu rzeczy. U, ale impreza! O, no pewnie! A, czy mogłabyś poprawić mi gniazdo? No jasne! Spędzi mnie pod skrzydłem! Wyżej, o, niżej. O, tak! O, dziękuję. A, Najpierw chciał poduszki, teraz koc. Rosie, dokąd biegniesz? Jubek chce więcej jedzenia, a nie może zostawić jajka. Jajko. A co z naszym meczem? Wygrywałem. Musimy go skończyć. Nudzę się. Cały dzień nie ruszałem się z miejsca. No, dokończmy naszą grę! Ale jak? Przecież nie mamy piłki! Użyjmy tego! Hmm. No, nie wiem. Ej, co z wami? Musimy dokończyć mecz! Poza tym, Dziubek potrzebuje spokoju. Tak mówił Dębiak. Wydaje mi się, że masz rację. Chodźcie, idziemy! Zaczekajcie na mnie! Nie tak szybko, Dziubku! Nie zapomniałeś o czymś? O czym? He, o jajku! Musisz je wysiadywać. O, ale ja, ja. O. Dobra, teraz wasza kolej. Jeszcze jeden punkt, i wygrywam. I potem już na pewno zjemy babeczki. Na pewno. O, o serwuj, serwuj, Idziesz gdzieś? O! o, tylko nie to! A, kła, Widzę ją! Orety, leci prosto na dębiaka. Hop. ty idziesz za mną. Co? To jest przecież nasza piłka. Co? Faktycznie? O, jak tam moje jajko? Um, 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 um. Bardzo mi przykro, dzióbku, ale chyba zaszło małe nieporozumienie. To wygląda jak jajko, ale wcale nie jest jajkiem. To nasza piłeczka do tenisa. Serca! <głap> Cały ten czas wysiadywaliśmy piłkę! <głap> to było takie okropnie nudy! Biedne są te samice, naprawdę! Ale zmieńmy temat! Kto chce grać w tenisa? <głap> miał po prostu szczęście. Nie mogę uwierzyć, że jednak wygraliśmy. To dzięki moim wspaniałym serwom. Rozji, czy myślisz, że gdyby dziubek długo wysiadywał naszą piłkę, to wyklułaby się z niej mała piłeczka? Raczej w to wątpię, kicku.